Strony Nela i Pola, a dzisiaj jest odcinek dla niektórych bardzo wyczekiwany, taki, że będziemy gotować różne rzeczy. Więc nie wiem, co będziemy robić, ale ten odcinek był naprawdę oczekiwany przez niektórych i przepraszam za ten pokój, no przepraszamy. Dlatego, bo trochę jest bałagan w nim i ogólnie hehehehe. No i właśnie dlatego, no bo trochę nabałaganiliśmy. <laughs> Ogólnie ten pokój się trochę tu zmienił. Dlatego, no bo po prostu mieliśmy trochę remoncik, bo w końcu miesiąc przerwy to trochę wiadomo, zmieniliśmy sobie pokój ten. Klaudia ma inną fryzurę. No. Ech. Dobra, to co gotujemy, bo możemy już iść w sumie na dół i iść coś ugotować. To może pierwsze kanapki. Okej. To jest tak właściwie sezon Pola and Nela Cook, więc zapraszam. Ech. Nie mogę się doczekać, kiedy już to skosztujemy. O, dojechaliśmy w końcu. No tak, tylko chyba musimy trochę... No jakby ta kuchnia, nie zwracajcie na niej uwagi, na tą kuchnię uwagi, ale po prostu, no i po prostu coś tu się robiło, mój tata grał w tą grę i po prostu, no, bałagan jest. No, więc zacznijmy. To pierwsze potrzebujemy chleb. Mamy już potrzebne składniki, tak, to ja zacznę mówić. Mamy tutaj chleb, ser i masło. To będą nasze potrzebne składniki do kanapek. Więc zróbmy sobie kanapeczki. Robimy zapiek czy jakie kanapki? Nie wiem, chyba zwykłe. No dobra, to pierwsze musimy ten chleb jakoś pokroić. To tutaj mamy nóż. Taki. I musimy, to ja pokroję jeden chleb, a ty drugi. Tutaj. To się nie chce kroić. Ja nie wiem, jak to pokroić. Ja też nie wiem, no to może daj na to ser, tak mi się wydaje. Albo masło, patrz. O, i mamy kanapkę już z masłem i jeszcze drugą. Kurczę, czemu to... A, okej. Aha, okej. No dobra, nie wiem, co się dzieje. Oj. Nasza kanapka. Okej, jeszcze musimy dać ser. No faktycznie, to ja już dam ser. Ej, oddaj! Oddaj. No oddaj mi tą kanapkę. Jeszcze tylko ser. Musimy go jakoś pokroić? Tylko tego sera się nie da pokroić, w tym jest problem. Ten ser jakoś dziwnie nam sterczy na tej kanapce. Masz. Zdrówko. Ach. Więc zjedzmy sobie. Mniam. Dobra ta kanapka.
Pyszna. Na ile oceniasz? Moim zdaniem 10 na 10, a no w sumie ja też 10 na 10. Mniam. Tylko teraz co zrobimy? Lasagne zrobimy, chodź. Patrz, pokażę ci, jak to się robi. Tata mnie kiedyś uczył robić lasagne. No właśnie, ja wtedy nie mogłam, bo myłam głowę. Słyszałam i później jadłam tą lasagne, była pyszna. To prawda, zgadzam się z sobą. To tak, pierwsze potrzebujemy lasagne. Musimy ją wyciągnąć tylko z lodówki. Okej, położyłam tą lasagne na stolik i teraz, gdy mamy już ją na stoliku, to musimy wsadzić ją do piekarnika. No tylko, że musisz mi pomóc. Jezus, Jezus, okej. No nie dosięgam! No pomóż mi, no pomagam ci. Jezus! Nie ruszaj się, ale ty jesteś ciężka! Jezus, spadłam przez ciebie. Musimy te lasagne wsadzić. O, jedna jest, jeszcze druga. Wskakuj! O, weszły w końcu. Komplikacje, ale już gotowe. Okej. No to te lasagne teraz trzeba tam zamknąć i chwilkę poczekać. To ja w tym czasie przygotuję talerze. Jakie talerze bierzemy? No dobra, te musimy zabrać, bo tamte się skończyły. Mama chyba gdzieś je wsadziła i o nich zapomniała. Możliwe. Albo wiesz co, czekaj. Mam talerze, mama mi dała. Okej, to fajnie, to idealnie na lasagne. To już otwieraj, okej. Okej. No to tak, mamy tu nasze talerze. Jeszcze jakoś musimy tam wsadzić. Dobra, to mama za nas wsadzi. No. I tutaj. I perfekto jest. I teraz patrz, gdy mamy tak, to znowu mi musisz pomóc. O. I lasagne mamy. I musimy je teraz, patrz. Musisz je położyć na talerz i kliknąć w je, chodź. Otworzyć musimy. A czemu my w opakowaniu to piekliśmy? Dlatego, no bo to jest taka lasagna w opakowaniu. A okej, ale pyszna wyszła. Mhm. Jeszcze musimy ją skosztować, bo nie wiadomo, czy jest dobra. Znając ciebie, na pewno będzie dobra. No, możliwe. Więc zjedzmy ją sobie. Nie. Pozbierajmy talerze i dajmy je do zmywarki, bo jeszcze te też trzeba dać. I jeszcze to. O, i jeszcze ten mały czajniczek. Okej. Zmywarka nam się zrobi w tym czasie. Mhm. Hoj. Ogólnie jeszcze <gasps> lody! Chodź. Masz jednego i ja też jednego. I zobaczmy, patrz, one mają kształt takich łapek. <gasps> Mniam. Dzisiaj mamy dzień testingów. No dosłownie.
Mniam. To prawda, mniam. Oj. W sumie ja lubię się z tobą bawić. I cieszę się, że jesteś moją siostrą. Ja też. Ten odcinek, kochani, się już kończy, bo on był taki szybki. Nela and Pola Cook. I to był właśnie ten odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Ogólnie na postach będzie takie mini głosowanko, jaka kolejna seria, bo za bardzo nie mam już pomysłów, co możemy zrobić, więc głosujcie tam. I to na tyle. Pa, pa! Mam nadzieję, że się podobało.